Witam wszystkich bardzo serdecznie! Z tej strony Koziomen i zapraszam do gry Conqueror's Blade z gatunku M M O, w którym kierujemy zarówno bohaterem, jak i swoimi jednostkami. Czyli łączymy slashera z taktyką, a je, że jest to M M O, to możecie zobaczyć, że y, mamy tutaj w lobby całkiem dużo osób. Mamy dwa typy bitew. Bitwy polowe i oblężnicze. Zacznijmy od tych bardziej klasycznych, czyli oblężniczych. W tym trybie musicie zdobyć lub obronić miasto. Do dyspozycji macie siedemset punktów, które możecie rozdysponować pomiędzy różne jednostki. Możecie wziąć także swoją artylerię. Słuchajcie, ja jako że jestem tradycjonalistą, to wcale nie tak, że przed chwilą odblokowałam sobie tę jednostkę. Nie, wcale nie. Yy, użyjemy sobie strażników pałacowych. Wydaje mi się, że też yy, łucznicy mogliby być yy, całkiem fajnym pomysłem. Weźmy sobie włóczników i tak będzie wyglądał nasz pierwszy skład. No dobra. Widzę, że tu mam jakieś, a powiedzmy, arabskie miasto. Jak widzicie, mam tutaj takie wieże. Zobaczcie, już ktoś się dopycha, to jest do-, to dobrze. Samym jednostkom możemy wydawać rozkazy, żeby atakowały, zostawały w konkretnym miejscu lub e, szły za nami. Ja aktualnie wykorzystuję to, żeby szły za nami, ponieważ jest to po prostu najbardziej optymalne zadanie. Tam wbijemy na te mury, ale widzę, że już do nas strzelają, więc nie wiem, czy pod murami czasem nie jest bezpieczniej, bo tam artyleria nie sięgnie, bo mają tutaj jakieś trebusze, widzę. O, proszę bardzo. E, jakieś e, katapulty pewnie. My chyba mamy trebusze, tak. My mamy trebusze, nawet mogę wam pokazać, możemy sobie ich używać. Ale wiecie co, ja bym sobie na razie tego, z tego nie korzystał. Albowiem, no, wykorzystam to w, w późniejszym okresie gry. Możemy już, zobaczcie, ruszyć na y, mury. Postawię sobie tych moich włóczników jakoś tutaj. O, tutaj. Schiltron z nich zrobię. <clears throat> Przeciwnicy również dysponują jednostkami, jak zauważyliście, co jest chyba oczywiste w te, grze tego typu. No i, no, na razie po prostu zniszczmy ich, co? Może po prostu ich zniszczmy. Sama kl- klasa, którą gram, czyli Nodachi, lub jak kto woli, yy, wykurwiście wielki miecz, yy, posiada zdolność samoleczenia przez zadawanie obrażeń. Widzę, że przed nami stoi całkiem spora ilość łuczników. Także ja na razie będę sobie tutaj stał tymi moimi i może trochę niżej ich ustawię, tak żeby coś robili, a nie tylko stali. I może rzućmy się na nich, bo tak stanie w jednym miejscu, to nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. O, widzicie, już tutaj atakują. To zaraz się rzucimy. Widzę tutaj jakiegoś muszkietera. Ojej, źle, nie, nie, powinienem wracać. Zniszczą mnie zaraz. Nie! Ho, nie wiem, jakim cudem przeżyłem, ale przeżyłem.
Tak. Z tym, czy nam się uda, to już mam pewne wątpliwości. Dobra. Chyba powinienem wrócić się po jednostkę, bo tak atakować na pusto to nie ma co, tak jak imprezować. Na razie wezmę sobie tych łuczników. Wydaje mi się, że zrobię nimi najwięcej yy, na aktualnym etapie. Niestety przeciwnik też wpadł na pomysł i użył yy, tutaj łuczników. O, widzę, że tutaj... <clears throat> Wow. Chyba zginę. Chyba zginę na pewno. Tak. Wezmę sobie teraz tych y, mieczników. Chodźcie, chodźcie tutaj. Mamy tutaj jakichś berserkerów. Oho. Gdyby nie to, że mam leczenie, to pewnie bym teraz zginął, bo wbiłem się w całą masę y, y, żołnierzy, nie? Ale przez to, że mam to leczenie, to aż tak to źle nie wygląda. Dobra. Chyba nikogo na B nie ma. Możemy się tam wrzucić. Chodźcie, chodźcie tutaj. No za co ja wam płacę? Ruszać się! Stawię ich tutaj w bloku. Nie wiem, jak, jaki oni mają blok. Ale widzę, że strzelają już do nas. Tutaj <clears throat> mamy <clears throat> prze, przeciw, gracza z przeciwnej drużyny. Ale widzę, że odpalił tym swoim wikingom całkiem dobrą umiejętność. Widzę, że przejmujemy A. No dobra, jednak nie przejmujemy A. Możliwe, że dobrym pomysłem byłoby się w nich wbić. Tak. To zdecydowanie jest dobry pomysł. Tak. Dobra. Jeszcze trochę i przyjmiemy A. No, no dawać tam, no wbijać się, no. No jeszcze pięć centymetrów. No wepchnij to tam, no. No wpychać, wpychać.
Our team has captured point A.
Dobra, przejęte A. Możemy rusz- ruszać teraz na B. A później na główną bazę. Widzę, że tutaj postawił sobie jakichś łuczników. Nie chcę, żeby we mnie strzelali, to bo to nigdy nie kończy się dobrze, ale widzę, że oni tyle po prostu tutaj tego wojska nagromadzili, że nie wiem, czy uda nam się to zdobyć. Dobra, odpalam mojego ulta, czyli takie machanie dookoła siebie mieczem i...
Czy coś działa? Raczej nie, ale przynajmniej fajnie wygląda. No dobra. <clears throat> Szturm raczej udany nie był. Nie! Dobra. Zdecydowanie nie był udany. Ale czekajcie. Spokojnie, Andrzeju, naprawi się. Skoro część naszej grupy atakuje główny punkt, z, z przyjemnością się do nich dołączę. Wydaje mi się, że jakbym wbił się na takie drabiny, to może by mnie nie zabili. O. A, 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 a. I tak ci na dole nie mieli szans przeżyć. <laughs> Boże, jak ja to sabotuję. <laughs> Ale dlaczego na dole nikogo nie ma? Co jest? Czy jestem tu na górze sam? Skoro tak, to trochę smutek, ale spokojnie. Mam plan! Patrzcie, mamy coś takiego jak możliwość ustawienia własnej katapulty. A, a, a. Właściwie to nie jest katapulta, ale kogo to obchodzi? Zostawimy sobie tutaj balistę. I będziemy strzelać w bohaterów. Proszę bardzo. Fajny to ma zasięg, co prawda. O, już mi to zniszczyli. No fajnie. Fajna zabawka. Dobra, także <clears throat> jestem przez chwilę cicho, bo tak się skupiam, żeby przez przypadek nie umrzeć, nie? <laughs> On się pewnie teraz zastanawiał, co on robi, no? Co on robi, no? Co tu się w ogóle stało? Także...
Our team has captured point B. We captured a point.
Dobra, <laughs> chłop nie żyje, mam zero. Jak zginę, będzie jeszcze śmieszniej. Ale dobra, mamy jednego fraga, mamy całego jednego fraga, słuchajcie, jesteśmy bogaci! Dobra, wchodzimy tam i masakrujemy ich. Nadciąga ostra masakracja. Jak to trebusz jest w użyciu, no. Za co ja wam płacę? Widzicie to, co ja?
Także zginęliśmy po raz, uwaga, czwarty. Cztery razy zginęliśmy. To taki chyba trochę wysoki wynik. E, szczególnie na mnie. Nie, ja, ja to w ogóle nigdy nie. Nie, ja w tej nigdy nie ginę. Nigdy. Tutaj jest jakiś chłop. Doje-, dojadę go z przyjemnością, że tak powiem. I cyk, ulcik odpalony. I cyk. Nie dostałem fraga, bo nie wiem czemu. Nie, nie wiadomo dlaczego, ale ta gra nie lubi dawać mi fragów. Nie, nie wiem, o co jej chodzi. To wcale nie tak, że jestem yy, ten, że nic nie robię w tej grze. Nie, nie. Dobra, <clears throat> uciekają. O, jak ich trochę dojedziemy, fajnie by było. Widzę, że tutaj sobie jakiś schiltron fo- formują. Ale my powinniśmy nacierać na tę główną ich bazę, zobaczcie. Nie wiem, jakiej bronią, że nikt na niej nie stoi. A, on tu, to już wiem, dlaczego on tu stoi. <laughs> Już, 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 już rozumiem konkluzję, tak. Całk- całkowicie wiem, wiem już, dlaczego na, do, tej, do tej pory nikt tego nie zdobył. Mamy paręnaście sekund. Ta gra jest chyba niepoważna. Mamy parę dziesiąt sekund na zdobycie tego punktu, co się nam oczywiście nie uda. Bo to jest bardzo fajna gra, tak. To jest bardzo fajna gra, bardzo ją uwielbiam i, i w ogóle ją szanuję, tak. Także jak widzicie, wczytał nas już do bitwy. Yy, tym razem to jest bitwa polowa, czyli yy, będziemy musieli przejmować punkty, zamiast yy, po prostu zdobywać zamek. Dlatego yy, wezmę husarię, czyli <clears throat> najlepszą polską jazdę ever. No i może jeszcze do tego jakichś yy, łuczników i włóczników. No i wydaje mi się, że na start pojedziemy z jakimiś łucznikami. Także jesteśmy już w bitwie. Wspominałem, y, naszym zadaniem tutaj jest y, przejęcie tych punktów, żeby później móc zaatakować y, główny obóz przeciwnika. My na razie pojedziemy sobie na B, gdzie ustawię zatem sobie swoich łuczników. Ustawię ich sobie gdzieś tutaj i niech sobie po prostu strzelają. No, można ich ustawić odrobinę bliżej, na przykład tak tutaj, ale nie, nie więcej, ponieważ jeżeli byliby bliżej, oznaczałoby to, że mogliby dostawać większe obrażenia. Jak widzicie, ich tu jest masakrycznie dużo. Dlatego trochę się nimi wycofam, bo bez sensu byłoby od razu ich z nimi zginąć. No niestety, coś mi przerwało mojego kombosa, ale spokojnie, niedługo załaduje mi się kolejny. Wow! No chyba zginiemy, dobra. Trzeba się wycofać. Ucieknę nimi, bo mi zaraz ich zabiją. My się tutaj wyleczymy. Dobra, chodźcie tu i będziecie sobie na spokojnie strzelać w tamtych o.
Widzę, że przyjmują nam główny punkt, no ale <clears throat> fragi same się nie nabiją. Poza tym yy, myślę, że yy, osoby z mojej drużyny po prostu obronią. No widzicie, jak mówiłem, obroniły to. Ale tutaj widzę, że podeszli jakiś yy, kondotieri. Dlatego ustawię sobie moich yy, łuczników tutaj, żeby strzelali przez te drzwi. Może wycofam ich trochę. Ojej, husaria! Wezmę sobie tutaj moich łuczników, żeby wycofali się trochę, bo widzicie, husaria nadjeżdża. Husaria jakby się w nas wbija, to rozgromiłaby nas bez najmniejszego problemu. Dobra, ja, jakiegoś husarza pokonaliśmy, to, to dobry znak. Ale widzę, że tam już zawracają. Będą się chyba na nas szykować. Coś tam trafiamy. Ale dobra, <clears throat> może wypadałoby przejąć w końcu ten punkt, bo tak stoimy i nic nie robimy. Co najwyżej... Wow, no dobra, wy, może się lepiej wycofam, bo za dużo H P to ja nie mam, jak widzicie.
Enemy has captured point A. The enemy
Ojoj, musimy się wycofać, szczególnie, że moim łucznikom zostało yy, mało już yy, amunicji. Dlatego akurat będzie, będą mogli się zaraz wycofywać. Widzę, że obrażenia robimy. O, dobra, zajmujemy punkt, nareszcie, nareszcie. Jeżeli już w nikogo moi nie strzelają, to w takim razie wyślę ich do tamtego punktu, żeby... <gasps> Nie! To nie to! Niszczą mi ich. Zobaczcie, jakiś bohater tu przyszedł. O, wbił się husarią. Jak mówiłem właśnie. Bardzo dobra jednostka. Ale to nie o tym, tylko o tym, że mi wszystko zniszczyli. Dobra, tutaj jest jakiś bohater.
captured point A.
Dobra, <clears throat> dostałam asystę, jednak to nie to, co mi chodziło. Bardzo proszę, husaria.
Has been captured by the enemy.
Już do mnie, tak.
Your unit
Najlepsza jazda. I pojedziemy sobie, może wiecie co?
has been captured by the enemy.
Wow, musimy wracać na punkt, bo zobaczcie, zaraz nam go przejmą. Wydaje mi się, że jakbyśmy postawili tutaj husarię jakoś w tym miejscu i się nimi szarżą wbili, mogłoby to mieć całkiem fajne efekty, wiecie?
By the enemy.
Coś mi się tak wydaje. Chociaż wydaje mi się, że tu już wycinamy, wycinamy ich bez najmniejszego problemu, ale jednak taka mała, husa- mała szarża nigdy nikomu nie przeszkodziła. Tutaj widzę, że bohater próbuje uciec, ale nie, nie damy mu, nie damy mu uciec. Widzę, że też jadą tu, kolejna jazda jakaś jedzie, tylko nie wiem, czy to jest nasza, nie. Zobaczcie, mamy tutaj jakąś wrogą jazdę i razem z tym bohaterem, co mi łuczników powybijał, no to... <clears throat> Dobra, na niego!
Do niego! <laughs> O, husaria jakaś. Ojej. Husaria najgorzej. Dobra, wezmę moją i... Wycofamy się jakoś. Dobra, chodźcie tu. Husaria przeciwko husarii. Chociaż może lepszym pomysłem byłoby po prostu uciekać przed tamtą husarią. Chociaż chyba ona e, zrobiła zwrot. O, widzicie? Wbiła się tam. Dobra, możemy się w takim razie wbić w nią. A, dobra, już nawet nie trzeba. To dobrze. Tutaj jest, natomiast mam jakąś bitwę na dole, no to chodźcie tutaj, moi husarze. Ej, wbijcie mi się w nich, ale tak dobrze mi się w nich wbijcie, nie? Tak. Oj, tak. Dobra, chodźcie tu. Wycofajcie się, uleczcie i robimy powtóreczkę, co? Tak, ale zobaczcie, zobaczcie. Na górze nam A przejmują, ale jakoś dużo osób to przejmuje? Nie, to jest pojedynczy gracz? Czekaj, co? Kto to przyjmuje? A. Barbarzyńcy. Dobra. Ustawię tych moich husarzy w linię. Yy, dzięki czemu mogliby wykonać efektywniejszą szarżę, nie? Ale zobaczcie! Na A nikogo nie ma. Dobra, zmieniłem zdanie. Ktoś tu jednak jest. Najdłuższa szarża husarii ever. <laughs> Husaria! <laughs> Dobra. Zmiećcie mi! Aha. Wydaje mi się, że utracimy całą moją husarię, ale dobra! Musimy zdobyć ten punkt. No dobra. Wyślę moją husarię, niech się leczy. Z husarzami pojadę na ten główny punkt. Mają tutaj jakichś kuszników, widzę. Oho. Chyba kusznicy chcą być martwi. Załatwić mi tego tu. Delikwenta. Ojoj, mamy tu jakichś muszkieterów. Pomóż! No nie. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Oczywiście będzie z niej więcej odcinków. Planuję też yy, trochę częściej wrzucać ostatnio, tak. Yy, miałem trochę mało czasu, przepraszam was za to, no ale yy, postanowiłem, że teraz będę częściej wrzucał. Mam nadzieję, że będę totalnie profesjonalnym, totalnie regularnym youtuberem, nie? <laughs> Także yy, mam nadzieję, że wam się podobało. No i cześć!